Cześć, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na 90. Farmaceutyczne Podsumowanie Tygodnia. Cześć, dzięki, że oglądacie lub słuchacie farmaceutycznego podsumowania tygodnia. Tradycyjnie i jak co tydzień przygotowałem dla Was zestawienie 5 najciekawszych, najważniejszych tematów, o których farmaceuci dyskutowali w minionych 7 dniach. Będzie zatem m.in. o gorącej informacji o tym, że farmaceuci, technicy farmaceutyczni w tym roku będą mogli prawdopodobnie zaszczepić się na grypę bezpłatnie, ale będzie też o ważnych wyrokach sądów, które mogą mieć wpływ na pracę farmaceutów i funkcjonowanie rynku aptecznego. O tym i jeszcze więcej już za chwilę. Zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. A zaczynamy od informacji najgorętszej z możliwych. W godzinach popołudniowych w piątek wiceminister zdrowia Janusz Cieszyński na Twitterze poinformował, że w tym roku farmaceuci i technicy farmaceutyczni będą mogli zaszczepić się na grypę bezpłatnie. O tym mówiło się już od kilku dni. Minister zdrowia w różnych wywiadach podawał informację mówiącą o tym, że pracownicy systemu ochrony zdrowia będą mogli się zaszczepić refundowaną szczepionką, że ta grupa osób, które mają prawo do refundowanej szczepionki przeciwko grypie, poszerzy się o różne grupy zawodowe najbardziej narażone na zachorowanie. Mówiło się o lekarzach, o pielęgniarkach, mówiło się o nauczycielach, o grupie zawodowej farmaceutów i techników farmaceutycznych w tym kontekście się do tej pory nie mówiło, aż do piątku, kiedy wiceminister zdrowia Janusz Cieszyński na Twitterze ogłosił, że wszyscy pracownicy systemu ochrony zdrowia, którzy mają kontakt z pacjentem w placówkach, które mają podpisane umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, ale także farmaceuci i technicy farmaceutyczni pracujący w aptekach będą mogli zaszczepić się na grypę bezpłatnie. I to w zasadzie jest wszystko, co na ten moment wiemy na ten temat. Ten krótki tweet wiceministra zdrowia Janusza Cieszyńskiego jest dosyć konkretny. Mówi o tym, że faktycznie będą się mogli bezpłatnie szczepić farmaceuci, technicy farmaceutyczni, czyli wszyscy pracownicy apteki, którzy mają kontakt z pacjentami i którzy pracują w aptekach, czyli można się spodziewać, że to uprawnienie do bezpłatnych szczepień nie będzie dotyczyło farmaceutów, techników farmaceutycznych, którzy w aptekach nie pracują. No ale po więcej szczegółów będziemy musieli jeszcze poczekać. Liczymy, że pojawią się one już w przyszłym tygodniu, a jak się pojawią, to oczywiście natychmiast znajdziecie je w serwisie MGR.farm. Miniony tydzień bez wątpienia przebiegał pod dyktando różnych wyroków sądów w sprawach związanych z rynkiem aptecznym albo pracą farmaceutów. O wszystkich tych wyrokach, wszystkich tych sprawach pisaliśmy w minionym tygodniu w serwisie MGR.farm, a dwie z tych spraw dotyczyły m.in. sytuacji sieci aptek, które mogły przekraczać próg antykoncentracyjny, który jest zapisany w prawie farmaceutycznym. Tam chodziło o sytuację, gdy sieć aptek, jedna ze spółek sieci aptek przejęła inną spółkę, w ten sposób przejmując też zezwolenia na prowadzenie aptek, które posiadała ta przejmowana spółka. No i spółka, która przejęła te apteki, złożyła wniosek do Wojewódzkiego Inspektora Farmaceutycznego o zmianę tych zezwoleń. Chodziło o zmianę szczególnie nazwy tej apteki, ale także właściciela tej apteki, który był zapisany w tym zezwoleniu na prowadzenie apteki. Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny w obu przypadkach odmówił zmiany tego zezwolenia, wskazując, że w przypadku zmiany tego zezwolenia ta konkretna spółka będzie posiadała więcej niż 1% aptek w danym województwie. Tą decyzję Wojewódzkiego Inspektora Farmaceutycznego podtrzymał Główny Inspektor Farmaceutyczny. W rezultacie sprawa trafiła do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, no i ostatecznie też do Naczelnego Sądu Administracyjnego i wszystkie te sądy podtrzymały decyzję Inspekcji Farmaceutycznej, która odmówiła zmiany tego zezwolenia, która odmówiła, można powiedzieć, przejęcia tych aptek przez sieć aptek. Wyroki te są o tyle ciekawe, że w lutym tego roku Naczelny Sąd Administracyjny w podobnych sprawach wydał 5 wyroków, można powiedzieć, przeciwnych, odwrotnych, w których umarzał decyzje Inspekcji Farmaceutycznej, które to inspekcje nie chciały właśnie zmieniać w podobnych sytuacjach zezwoleń na prowadzenie apteki. Dlatego między innymi na te dwie sprawy, które miały miejsce w tym tygodniu, szczególną uwagę zwróciła Naczelna Izba Aptekarska, która w tych sprawach występowała na zasadach strony społecznej, wspierała swoją argumentacją także Głównego Inspektora Farmaceutycznego. No a wszystko to oczywiście ma swój szerszy kontekst, kontekst walki, można powiedzieć, Naczelnej Izby Aptekarskiej, Samorządu Aptekarskiego z jednej strony, a z drugiej strony sieci aptecznych i Związku Pracodawców Aptecznych PharmaNet, które to sieci przekonują, że mogą przejmować inne spółki, w ten sposób przejmując inne apteki i powiększając liczbę posiadanych aptek, niezależnie od tych limitów antykoncentracyjnych, które są zapisane w prawie farmaceutycznym. I na ten moment wynik, można powiedzieć, jeżeli chodzi o orzeczenia naczelnych sądów administracyjnych, ma wartość 5 do 2. 5 spraw wygranych przez sieci apteczne, 2 sprawy wygrane przez Główny Inspektorat Farmaceutyczny, przez Inspekcję Farmaceutyczną i samorząd aptekarski. No, gra, można powiedzieć, cały czas trwa, cały czas ten konflikt jest gorący i cały czas trwa gorąca rozgrywka, także PR-owa, między różnymi stronami na rynku aptecznym. Kolejną bardzo istotną sprawą sądową, która rozstrzygała się w minionym tygodniu i była związana z pracą farmaceutów, Była rozprawa przed Sądem Najwyższym. Sąd Najwyższy rozpatrywał skargę kasacyjną pewnej farmaceutki na wyroki sądów aptekarskich. Otóż farmaceutka ta została ukarana przez sądy aptekarskie karą nagany za to, że prawdopodobnie brała udział w tak zwanym odwróconym łańcuchu dystrybucji. W jej aptece, w aptece, której była kierowniczką, były zamawiane bardzo duże ilości Velcade, leku drogiego stosowanego w leczeniu nowotworów, i leki te były sprzedawane bezpośrednio do przychodni. Ilości tego leku były bardzo duże, ale także bardzo nierzetelnie była prowadzona wszelka dokumentacja związana z tymi transakcjami. Brakowało faktur, brakowało wszelkiej ewidencji sprzedaży, a sprzedaż tak naprawdę odbywała się w oparciu o dokumenty magazynowe, czyli tak zwane WZ-ki. Sądy aptekarskie nałożyły na farmaceutkę karę nagany, jednocześnie stwierdzając naruszanie przez nią szeregu przepisów związanych z prawem farmaceutycznym, ale także z etyką zawodu farmaceuty. No i sprawa oczywiście trafiła ostatecznie do Sądu Najwyższego, który z części tych zarzutów, z części tych wyroków sądów aptekarskich uniewinnił farmaceutkę i ostatecznie także zmniejszył karę, którą sądy aptekarskie jej wymierzyły, z nagany na tylko upomnienie, czyli tą najmniejszą możliwą karę, jaką mogą nałożyć sądy aptekarskie. Sąd Najwyższy uchylił część tych wyroków, dlatego że stwierdził szereg błędów formalnych w wykonaniu sądów aptekarskich. W rezultacie wszystkie te kary pozostałe musiały zostać zdaniem Sądu Najwyższego uchylone. Sąd Najwyższy stwierdził m.in., że farmaceutce przypisywano naruszenia prawa farmaceutycznego w taki sposób, że nie dawało się ustalić, o jakie czyny zabronione tak naprawdę chodzi. W efekcie nagromadzenie błędów i nieprawidłowości formalnych w orzeczeniach spowodowało ich dyskwalifikację w znacznej części. W swoim uzasadnieniu do wyroku, ustnym uzasadnieniu do wyroku, Sąd Najwyższy m.in. wskazał, że cała ta sytuacja pokazuje, iż sądy aptekarskie mają ogromne braki proceduralne, że muszą być sędziowie przeszkoleni po to, aby tego typu błędy formalne się nie zdarzały, ale także warto pomyśleć o stworzeniu może jakiejś instrukcji dla sędziów aptekarskich po to, aby wiedzieli, jakie kryteria są wymagane, minimalne kryteria w przypadku takich właśnie postępowań dyscyplinarnych, po to, aby tego typu sytuacje w przyszłości po prostu więcej nie zdarzały. W minionym tygodniu wróciliśmy do sprawy, która poruszyła środowisko farmaceutyczne jeszcze w kwietniu tego roku. Chodziło oczywiście o sprawę pewnego programu, który został wyemitowany w TVP Info. Programu, który pokazywał sytuację pewnego pacjenta spod Warszawy, który kupił w trakcie pandemii w aptece pewien lek, potem sprawdził, że ten lek jest dwukrotnie tańszy w aptece internetowej, no i uznał, że apteka postąpiła wobec niego nieuczciwie. Na tej podstawie powstał program telewizyjny, który wysnuwał bardzo generalne wnioski wskazujące, że aptekarze, apteki żerują na pacjentach, na swoich klientach w trakcie pandemii. Ten program oburzył środowisko farmaceutyczne. Dosyć szybko zareagowała na niego także Naczelna Izba Aptekarska, która zażądała od TVP Info przeprosin dla farmaceutów. Tych przeprosin do tej pory się jednak farmaceuci jeszcze nie doczekali. Sprawą jeszcze w maju zainteresował się także Rzecznik Praw Obywatelskich, który złożył wniosek do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o przeprowadzenie postępowania wyjaśniającego w sprawie tego właśnie konkretnego programu. No i po 3 miesiącach oczekiwania na początku sierpnia w końcu Rzecznik Praw Obywatelskich otrzymał odpowiedź Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, która to rada stanęła po stronie nadawcy, po stronie TVP. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji w swoim piśmie do Rzecznika Praw Obywatelskich wskazuje m.in., że przeprowadziła postępowanie wyjaśniające w tej sprawie. No a wnioski z tego postępowania są takie, że reportaż dotyczył rosnących cen leków, ale obejmował on sytuację zaistniałą w danej, konkretnie wskazanej aptece oraz opisywał konkretny przypadek wzrostu cen. Widzowie mieli możliwość zapoznania się z wypowiedziami różnych przedstawicieli środowiska farmaceutycznego, którzy w tej sprawie przedstawili swoje zróżnicowane opinie. Innymi słowy, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji uznała, że ten reportaż TVP Info, na który tak bardzo oburzyli się farmaceuci, powstał zgodnie z dziennikarską rzetelnością, że nie ma się tam do czego tak naprawdę doczepić. W rezultacie nie ma też podstaw do tego, aby wszcząć jakiekolwiek kroki dyscyplinarne wobec reporterów, wobec dziennikarzy czy wobec nadawcy. W minionym tygodniu niemal wszystkie wojewódzkie inspektoraty farmaceutyczne podały do wiadomości farmaceutów komunikat Głównego Inspektora Farmaceutycznego, który wskazywał na sygnały od zaniepokojonych pacjentów, pacjentów zaniepokojonych warunkami i sposobem obsługi tych pacjentów w aptekach w czasie pandemii. A w szczególności dotyczyło to przestrzegania należytych zasad higieniczno-epidemiologicznych przy wydawaniu jednorazowych maseczek chirurgicznych ze zbiorczego opakowania handlowego i pakowaniu ich do opakowań aptecznych podczas sprzedaży pacjentom, ponieważ w przypadku wystąpienia nieprawidłowości zakupione ze zbiorczego opakowania maseczki mogą stać się mikrobiologicznie zanieczyszczone. Inspekcja farmaceutyczna m.in. zaapelowała do pracowników aptek, aby ci przykładali szczególną uwagę do sposobu wydawania produktów leczniczych i wyrobów medycznych pacjentom w aptekach. Z kolei Inspekcja Farmaceutyczna poprosiła też kierowników aptek oraz punktów aptecznych, aby ci szczególnie monitorowali, czy personel apteki przestrzega tych wszystkich wytycznych, które mają za zadanie ochronę pacjentów, ale także pracowników aptek przed potencjalną infekcją koronawirusem.
I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam po więcej informacji oczywiście tradycyjnie do serwisu mgr.farm. Tam zdecydowanie więcej materiałów na temat najświeższych wydarzeń z rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego. Tradycyjnie zapraszam także do prenumeraty naszego magazynu drukowanego mgr.farm. Przypomnę, jest to największy w Polsce dwumiesięcznik dla farmaceutów, aż 120 stron, a za jego prenumeratę drukowaną zyskujecie aż 12 punktów edukacyjnych. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne farmaceutyczne podsumowanie tygodnia już za tydzień.